Wszyscy mają mały, a ja duży. Żółty, żółty, żółty.
No to mamy wszystko.
Czwórka. No, dobra, jedziemy. To jest brzydkie. Tam to jest dużo ładniejsze, nie? Ach, śliczny, śliczny, mniam, mniam, mniam. A tu jest jeszcze coś piękniejszego. Tu jest zamek w Miliczu. Zamek, który jest bardzo, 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 bardzo stary. I zamek, który był opuszczony jako, znaczy opuszczony, przeznaczony jako fabryka, po tym jak sobie lokalni tutaj właściciele w 1700 którymś tam roku, 90 chyba 8, stwierdzili, że tam sobie pałac zbudują, nie? Ojejku, jakie to ładne. Ojej, nie to, to B. To jest śliczne. No i tutaj była fabryka i potem to popadło w XIX wieku w ruinę. A pałac, jak wygląda pałac? Jakie ładne. Miam, miam, miam. Jak wygląda w ogóle ten pałac? To zaraz się okaże, jak tam podejdziemy. Jakie ładne. Po drugiej stronie zamku D, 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 D. Znajduje się taki oto potężny, gigantyczny wręcz pałac. Moja Ania by powiedziała pajac. Który znajduje się obecnie co?
Technikum leśnicze.
Technikum leśnicze. Ja się tak przekręciłem przez to. Go, go, go! Warto to być! No, ale to jest ładne tam w tle. Tamto jest ładne. Lubię takie przygody, kiedy się wchodzi do baru chińskiego, a w barze chińskim jest dosłownie 200 coś pozycji do wyboru. No, wybraliśmy sobie trzy, których na pewno nie zjemy. Anka teraz patrzy na paragon. Nie, to nie jest paragon grozy, bo z tego by się pół wojska najadło. <laughs>
I got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.